Nie, na pewno ceglane, to na pewno. W następnym parcie zrobimy sobie te bloki. Ale to zrobić szybszą metodą. Szybko. Yellow. Yellow. Na briki. I znowu pewnie będę musiał kończyć za nagrywkami jeszcze te briki itd. Itp. I to jest prawie pewne, że muszę to dokończyć poza nagrywkami. Więc no, ja tak tylko tu w odcinku wprowadzę was, co będziemy robić, a resztę kończyć poza.